Wszystko, co zostało z mojego serca, należy do ciebie. To owoc naszej miłości.
Aşkınız batsın sizin.
Do diabła z taką miłością.
Yolun açık olsun.
Bądź zdrów, Szekeraga. Sułtanka Hatidże pojechała go przywitać. Może do niej dołączysz i wszyscy razem się sobą nacieszycie. Jakim prawem wypędzasz stąd moje służące? Ja tutaj rządzę i mogę decydować o wszystkim. Boże, zlituj się.
Yardım et ya Rabbi. Validem. Validem! Validem. Allah'ım sen yardım et.
Co ty robisz? Gülşah? To ty? Tak, pani. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy. To ty uważaj, co mówisz. Jak śmiesz grozić sułtance Mahidevran? Jestem ojcem tego dziecka. Czym jest harem? To ja będę rządzić światem.